Czasem, kiedy się budzę, to myślę, Anglia jest i zawsze była piękna. Ludzie są sympatyczni, kraj jest zadbany, czysty, otwarty. I wtedy leki przestają działać! Witajcie w brytyjskim Bostonie! Jeszcze jednym z tych miasteczek, gdzie mniej więcej od roku panuje zakaz legalnej pracy oraz zakaz legalnego utrzymywania rodziny. Mieście, w którym szczepionkę w prawidłowy sposób bierzemy tak. Adasiu, ale ty to nagrywaj, bo chcę, żeby widzowie widzieli. Prawidłowo, zanim weźmiemy szczepionkę, pijemy wodę, żeby przeczyścić gardło. A następnie po przepłukaniu przełyku, to obowiązkowo z palcem do góry, łykamy szczepionkę.
Ła, nie w szczepionkę.
Dla niego!
Zrobię to dla niego.
Dla niej. Dla nas. Dla nich!
Co ja tutaj robię?
Kur... Dla tych z was, którzy internet mają dostarczany na dyskietkach, Anglia znajduje się w trzecim lockdownie. Trzeci lockdown jest straszniejszy niż sam wirus. Po raz pierwszy nie podano kłamliwej daty zakończenia. Ten lockdown nie tylko generuje straty, ale także kosztuje. W przeciwieństwie do wirusa, który także generuje straty, ale łykamy go za darmo. Ale jak to lockdown kosztuje? Ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to taki dwa tysiące dwudziesty na sterydach. Brytyjski rząd, w skład którego wchodzi pan Sunak, pan Khan oraz pani Patel, zapowiedział jeszcze twardsze kary za łamanie obostrzeń. W skrócie zapowiedziano dopierdalanie mandatów osobom, które już nie mają kasy. Bo poprzednie lockdowny z powodzeniem złamały ich kręgosłup, a rdzeń wylały do ścieku. Przyjrzyjcie się pięknemu miastu Boston. Podobnie jak każde inne miasteczko w Wielkiej Brytanii, ludzie zostali pozamykani w więzieniach za przestępstwa, których nie popełnili. Gdyby Najman zobaczył, co odpierdala się w Wielkiej Brytanii, to by odklepał. Od roku Boris J. krzyczy ze swojej wielkiej rządowej mównicy: zostań w domu, bądź bohaterem, ratuj świat. W razie innej choroby niż Dawid, nie idź do szpitala, nie przeciążaj systemu opieki zdrowotnej. A już na pewno nie idź do szpitala, jeśli masz ten, no, nowo... Nowotwo... No ten... Nowomowę. Przez najbliższe dwa miesiące nie chcę cię widzieć poza domem bez wiarygodnej wymówki. A co będzie potem? Gwarantuję, że potem, jako rząd, na pewno coś przedłużymy. No więc co robi wódz, który każe wszystkim siedzieć w domach? Tego samego dnia, kiedy ogłosił lockdown. Już popierdalał rowerkiem siedem mil do najbliższego parku. No musiał się przewietrzyć. Ile można siedzieć w zamknięciu, które samemu się wymyśliło? Widząc Borysa na rowerze, ludzie ocipieli. Bynajmniej nie z radości.
Bo on jest w odwrocie.
W stronę rządu poleciały salwy, jakby to cokolwiek zmieniało. Poproszono o wyjaśnienie, co złote dziecko narodu w dniu ogłoszenia lockdownu robi na rowerze. Ale to jest brytyjski rząd, on ma dobre wyjaśnienie na wszystko. Pan Borys, podobnie jak my wszyscy, ma prawo raz dziennie ćwiczyć poza domem. Nigdy nie określono, jak daleko od domu leży to poza domem. Czego nie rozumiem? Tym razem Brytyjczykom, którym wystarczy osiemdziesiąt funtów tygodniowo, ta wymówka nie wystarczyła. I o zdanie poproszono Matta Hancocka, sekretarza zdrowia. Hancock, co ty kurwa myślisz o Borysie jadącym do parku w dniu ogłoszenia lockdownu? My pod groźbą mandatu siedzimy w domach, a ten popierdala jak nastolatek. To tak wolno czy nie? No i sekretarz zdrowia wyprodukował najbardziej wiarygodną wymówkę, jaką kiedykolwiek słyszałem. W sumie wolno. Co miał powiedzieć człowiek, którego następnego dnia sfilmowano w parku, jak grał w rugby? Nie miał maseczki, nie trzymał dystansu społecznego, za brak których de facto wymyślił kary.
Mam cię w dupie.
Matt Hancock w ogóle rośnie na mistrza brytyjskiej polityki. Jeszcze podczas pierwszego lockdownu w rządzie pojawił się zarys ustawy, aby w dni wolne od szkoły świetlice nie wydawały posiłków dzieciom z najuboższych rodzin. Patrzysz na piękno brytyjskich domów i myślisz, to w Wielkiej Brytanii są ubogie rodziny? No więc Matt Hancock był pierwszą osobą, która poparła projekt takiej ustawy. Dni wolne od szkoły, dzieciaki nie dostają posiłku. A że lockdown to teoretycznie rok wolny od szkoły, to dzieci, które nie trafią do szkoły z nie swojej winy, mają siedzieć bez obiadu. Matt Hancock ustawę odetnij dzieciaka od talerza zaklepał jako pierwszy. Po co gotować dla dzieci, skoro można dla dzieci nie gotować? Borys ustawę klepnął, ale po drodze wkurwił się piłkarz Marcus Rashford i wystosował petycję do rządu, którą podpisało sto czterdzieści tysięcy osób. Marcus zaznaczył, że jeśli rząd chce na czymkolwiek oszczędzać, to może nie na małych, głodnych potomkach brytyjskiej patologii. Odwołanie trafiło na biurko Borysa. Borys, twardy kręgosłup Johnson, petycję przeczytał, a następnie przywrócił w szkołach darmowe posiłki. Nasz wesoły Matt Hancock, a więc sekretarz zdrowia, był pierwszą osobą dumną z faktu, że darmowe posiłki wróciły do szkoły. Był bardzo dumny z faktu, że dzieci będą miały co jeść. I Bogu dzięki, że brytyjska telewizja dysponuje bronią o nazwie Piers Morgan. Piers zapytał w telewizji śniadaniowej Matta Hancocka, czy teraz, kiedy do szkół wróciły darmowe posiłki dla dzieci najbiedniejszych, to Hancockowi jest głupio, że był pierwszy, który kiedyś zaklepał ich likwidację.
You wouldn't have done it without Marcus Rashford campaigning. My question for you is, given how glad you now are that it's happening, do you regret voting against it? It's a yes or no.
Well, well, as I say, I'm really glad that it's happening now.
But do you regret it?
And
Do you regret voting against it?
well, I, I, I put it this way. In the first lockdown, uh, we took this action. And now, as you say, we're in a second national lockdown.
Health Secretary, you only have to say yes or no, whether you regret it. You either regret it or you don't.
Well, I, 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 I'm really glad that the situation's been resolved.
You, so you regret, you regret voting against it?
I, I'm really glad it's been resolved and we've sorted it out. Uh, and uh, I'm, I'm gonna use my own words to describe my own feelings on it.
Niedawno w telewizji wystąpiła moja ulubiona sekretarz stanu, pani Patel. Pani Patel podziękowała większości narodu za to, że podąża za obostrzeniami. Nakrzyczała też na mniejszość narodu za nieprzestrzeganie reguł. Do dziś do końca nie rozumiemy, co pani Patel miała na myśli, mówiąc mniejszość narodu.
But a minority of people are putting the health of the nation at risk By not following the rules.
Może między wierszami chodziło jej o jej własny rząd. Nic nie wspomniała o popierdalającym na rowerku Borysie, który de facto udowodnił, że wprowadzając restrykcje, bardziej ma na myśli róbcie co mówię, zamiast róbcie to co ja robię. Tak, na pewno miała na myśli polityków, którzy już tak jakoś mają, że tworzą reguły, które potem ich uwierają. Powiedzmy sobie prosto między oczy. Nie było i chyba nie będzie w historii żadnego narodu decyzji gorszej niż lockdown. Lockdown to przywilej ludzi bogatych. Lockdown możesz wprowadzać, jak masz pieniądze. Strzelanie lockdownem w wirusa to jak próba pokonania na ringu Najmana. Po jako cholerę go bić? Wystarczy nic nie robić, a Najman kopiąc sam połamie sobie nogę. sześćdziesiąt procent małych biznesów zamknięto już tyle razy, że nigdy więcej się nie otworzą. Lockdown nie zatrzymuje rozprzestrzeniania się wirusa. Nie zatrzymasz wirusa, zamieniając miasto w cmentarz. No i co z ludźmi kończącymi w tym roku studia? Już odwołano im egzaminy, bo nie ma na świecie bardziej niebezpiecznej rzeczy niż egzaminy. Nie wolno! Po drugie, ostatni rok akademicki wyglądał jak wyglądał. W mojej opinii należy o nim totalnie zapomnieć, bo nikt nie powie mi z ręką na sercu, że przez ostatni rok czegokolwiek się nauczył. No i co z pieprzoną pracą po studiach? E, cześć, jestem Maciek, e, skończyłem właśnie studia, chciałbym zacząć u was pracę. A drogi Maćku, to świetnie, e, być może nie zauważyłeś, ale kurwa zamknęliśmy kraj. Najbardziej bawi mnie nowa wiadomość od samego N H S. Dopóki się nie zaszczepisz, zachowuj się tak, jakbyś miał wirusa. Nawet jeśli nie jesteś nosicielem, zachowuj się jak nosiciel. Gdzie jest do kurwy nędzy promocja zdrowego, aktywnego trybu życia? Gdzie promocja ruchu i przebywania na świeżym powietrzu? Dlaczego zdrowym ludziom mówi się, aby zachowywali się tak, jakby mieli wirusa? Może dla odmiany wiadomość powinna brzmieć tak. Szczepionka. Zachowuj się tak, jakbyś ją miał. Nikt nie wie, kiedy skończy się miłościwie panujący nam lockdown numer trzy. Na pytanie, jak bardzo rygorystyczne będą ograniczenia w przyszłości, odpowiedź jest prosta. Tak! A teraz przerywamy ten film, bo mamy ogłoszenie. Tak jest, w zmywaku pojawia się ogłoszenie. Jeśli ci dwaj z was zawsze chcieli być policjantami, no to teraz jest kurwa świetna okazja. Wyobraź sobie, byku, że w brytyjskich komisariatach brakuje rąk do pracy. Policja rozpisała ogłoszenia i szuka nowych ochotników. Wstąp do policji i zostań legalnym przestępcą. Po co ścigać gwałcicieli i złodziei, skoro można rozpierdalać antykowidowców? Jakie są zalety pracy w brytyjskiej policji? Można żyć po staremu. Dystans? Jaki dystans? Wkurwiał cię Johnny prowadzący sklep z rybkami? Możesz mu go zamknąć. Można starszej osobie dać mandat za siedzenie na ławce i patrzenie w morze. I nie łamiesz przy tym żadnych praw konstytucji, ponieważ w Wielkiej Brytanii nie ma konstytucji. Zawsze byłeś ciekaw, jak wygląda praca w gestapo? To obejmij stanowisko o nazwie policja, bo lepiej. Starszy covidowy do problemów życia codziennego. Robota polega na nękaniu zwykłych ludzi. Czytając ogłoszenie o tym, że brytyjska policja szuka nowych rekrutów, dochodzę do wniosku, że bezrobocie jeszcze nigdy nie było takie atrakcyjne.
Ogłoszenie numer dwa, a jednocześnie krótka wiadomość dla tych z was, którzy uważają, że Brexit to dobra rzecz. Opuszczając Wielką Brytanię samochodem, broń Boże, nie pakujcie ze sobą kanapek. Jeśli przypadkiem będą to kanapki z szynką, to celnicy zabiorą je wam na granicy pod pretekstem braku certyfikatu na przewóz brytyjskiego mięsa. Drodzy kierowcy H G V, od dziś kanapkę prawidłowo przyrządzamy w następujący sposób. Chleb, masło, szynka, certyfikat na przewóz brytyjskiego mięsa, kurwa. Wyobrażacie sobie miny celników Unii Europejskiej? Jest trzecia nad ranem, granicę przekracza brytyjski kierowca ciężarówki. No i budzi jeden celnik drugiego. Wstawaj, samuraju. Są kanapki z szynką do zabrania. Od roku w telewizji nie pojawiła się żadna dyskusja, żadna debata pomiędzy lekarzami spierającymi się o to, co jest dla nas lepsze. Ani razu nie widziałem w żadnej publicznej telewizji debaty pomiędzy zwolennikami i przeciwnikami tego, co się dzieje. O trzeci lockdown też mnie nikt kurwa nie pytał. Podobnie jak nikt nie zapyta mnie o czwarty. Od roku nic, tylko przymus. Popatrzcie na te fajne sklepiki w Bostonie. Przedstawiam wam naukowy dowód na to, dlaczego zostały zamknięte. Czego kurwa nie rozumiesz? Niedługo, aby kupić słodką bułkę, będziesz musiał ją znaleźć na dark webie. Od jakiegoś czasu rozwala mnie eBay oraz rynek rzeczy używanych na Facebooku. Jednym z walorów sprzedawanych produktów stała się zdezynfekowana, przetarta sanitizerem przesyłka. Drogi kupujący, weź pod uwagę, że twoje PlayStation zostanie przetarte ściereczką z alkoholem. Jak brać, to tylko u mnie. A pamiętacie, jak rok temu choroba zaczęła rozprzestrzeniać się w mediach? Noż kurwa! Zaczęły pojawiać się filmiki o wirusie niewiadomego pochodzenia. I te wszystkie Jackie Chany padające na ulicę jak muchy. I jak to się ma do rzeczywistości? Niech no rozejrzę się po ulicy. Przewróciło się kilkanaście tysięcy sklepów, ale raczej nie ludzi. W Anglii zaczęły się masowe szczepienia. Szczepienia zaczęto od seniorów powyżej osiemdziesiątego roku życia. I jest to pierwszy raz w historii, kiedy ten kraj tak bardzo troszczy się o emerytów. Szczepionka to także pierwszy raz w historii, kiedy bogaci nie ustawiają się po coś jako pierwsi. Rok dwa tysiące dwudziesty minął pod hasłem Dawid dziewiętnaście. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy minie pod hasłem Koledzy Dawida dziewiętnaście. Tak zwane warianty. Kolesie. O jednej rzeczy panowie rządzący zdają się zapominać. Rządzący zdają się nie pamiętać słów Thomasa Jeffersona. Kiedy niesprawiedliwość staje się prawem, opór staje się pierdolonym obowiązkiem.